Ewangelia Świętego Jana jest księgą, nad którą trzeba spędzać wiele czasu, żeby zrozumieć jej słowa. One niekiedy wydają się takie zagmatwane, szereg powtórzeń. Wydaje się, że Chrystus mówi to samo, a za każdym powtórzeniem wcale nie staje się to jaśniejsze. Trzeba dać czas samemu sobie i Panu Bogu do tego, żeby te słowa mogły w nas wsiąknąć i nas ukształtować. Słowo Boga często jest trudne, bo jest Słowem Boga. Takim być musi. A my jako Jego uczniowie, jako ci, którzy chcą Go poznać, mamy dać Mu przestrzeń i czas do tego, żeby to On sam objaśniał nam to Słowo. I często dzieje się to w ten sposób, że wracamy do danego fragmentu Ewangelii w różnym czasie, wielokrotnie i dalej nie rozumiemy, ale jakoś zbliżamy się do tego Słowa i w pewnym momencie zapala się błysk, światło, tak że to Słowo staje się czytelne, staje się pełne znaczenia. Żeby do tego dotrzeć, nie wystarczy słuchać kazań, nie wystarczy słuchać tych, którzy dużo czasu spędzili nad Słowem Boga. Trzeba samemu szukać zrozumienia. Bez pośpiechu, bez natarczywości, ale konsekwentnie. Taką wskazówką, która może nas poprowadzić, niech będzie to, co śpiewaliśmy przed Ewangelią. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Od tego warto zacząć. Co może nam w tym pomóc? No przede wszystkim otrząśnięcie się z przyzwyczajenia do słów zmartwychwstanie i życie. Bo zdaje się, że w Kościele, gdzie wyznajemy wiarę w to, że Chrystus zmartwychwstał, łatwo jest się przyzwyczaić do tego zdania. I przez to przyzwyczajenie utracić zdumienie nad faktem, że w ogóle zmartwychwstanie się wydarzyło. No bo pomyślmy sobie, jak bardzo jest to nieprawdopodobne. Wystarczy sobie wyobrazić czy przypomnieć takie sytuacje, w których towarzyszyliśmy komuś w drodze do śmierci. I ostatecznie ten ktoś umarł. A myśmy byli na pogrzebie, widzieliśmy, jak trumna została opuszczona do grobu i zasypana ziemią. I następnego dnia, czy po kilku dniach, ten ktoś, kogo pożegnaliśmy, kogo opłakaliśmy, za kogo zbawienie się modliliśmy, staje w dużym pokoju i mówi witaj. I patrzymy na niego i to jest ten sam człowiek, ale widać, że on już nie żyje tym życiem, którym ja żyję. Nie żyje życiem biologicznym, ale żyje życiem wiecznym. Różnica jest taka, że to życie wieczne się nigdy nie skończy.
Kiedy myślimy o zmartwychwstaniu, to nie należy go mylić ze wskrzeszeniem. Wskrzeszenie to jest powrót do życia biologicznego. Ten, kto został wskrzeszony, jak choćby Łazarz, o którym wspominałem wczoraj, musi ponownie umrzeć, a zmartwychwstały nie umiera na wieki. Żyje życiem, które się nie kończy. Jest ten sam, a jednak przez to, że musi być zanurzony w wieczności, raczej że przez to, że jest zanurzony w wieczności, jest jakoś odnowiony, jest jakoś nowy. Ten sam, a jednak różniący się. To jest doświadczenie uczniów po zmartwychwstaniu, kiedy spotykają Chrystusa. I to pierwsze spotkanie, które opisuje święty Jan w swojej Ewangelii z uczniami, którzy są zamknięci z obawy przed Żydami, Chrystus staje pośrodku nich i mówi: pokój wam. No wywołuje w nich euforię, wywołuje w nich nie tylko zdumienie i podziw, ale radość. Radość nie tylko z tego, że odzyskali Chrystusa, swojego nauczyciela, ale z tego, że oto widzą kogoś, kto przekroczył wszelkie granice tego świata. Kogoś, kto w tym naszym czasie, który jest złożony z chwil, z kolejnych momentów, który się bardzo długo ciągnie, nagle jest ktoś, kto żyje życiem wiecznym, to znaczy nie bardzo długo, ale życiem, które jest pełnią, które jest przeżywaniem całości w każdej chwili, gdzie już się nie mierzy czasu, gdzie już nie można pokazać kolejnych momentów, ale żyje się pełnią życia i pełnią właśnie czasu wieczności. Pamiętacie, że podczas tego pierwszego spotkania nie było pośród nich Tomasza. Ja jestem świętemu Tomaszowi bardzo wdzięczny za to, że on nie uwierzył uczniom. No bo to jest człowiek bardzo racjonalny, bardzo mocno stąpający po ziemi. Kiedy prześledzicie słowa, które on wypowiada w Ewangelii, a wypowiada się trzykrotnie, za każdym razem widać, że to jest realista. Ktoś, kto musi mieć poukładane te logiczne klocki, żeby w coś uwierzyć. A tutaj widzi przed sobą tych 10, których dobrze zna, którzy są w pełnej euforii i mówią, że widzieli zmartwychwstałego, a przecież on wie, że Jezus został pogrzebany. I mówi, to jest niemożliwe. Jest niemożliwe, żeby ktoś zmartwychwstał. Takie rzeczy się nie dzieją w tym świecie. No bo żeby zmartwychwstać, to trzeba zaprzeczyć śmierci, zaprzeczyć rozkładowi. A doskonale wiemy, że wszystko, co w tym świecie istnieje, z biegiem czasu się psuje, się rozpada, jakoś umiera. Patrzymy na ruiny, patrzymy na swoje odbicie w lustrze i widzimy, że czas upływa i wszystko w tym świecie z czasem staje się gorsze. I nigdy nie wydarzyło się coś takiego, żeby po zupełnym rozpadzie Coś wróciło do jakiejś całkowitej nowości, świeżości, a w szczególności nigdy się nie zdarzyło, żeby ktoś o własnych siłach wyszedł z grobu i żył teraz w taki sposób, jaki dla ludzi jest niedostępny. Tomasz mówi, nie uwierzę, dopóki nie zobaczę. Dopóki nie zobaczę przebitych rąk, przebitych stóp, dopóki nie zobaczę przebitego boku i nie włożę ręki w ten bok. Po kolejnych 7 dniach Chrystus znowu staje pośrodku uczniów i mówi do Tomasza: nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. Zobacz, oto moje ręce, oto przebite nogi, przebity bok, włóż rękę do tego boku. I wtedy Tomasz mówi: Pan mój i Bóg mój. W tym słowie, w tym zdaniu zawiera się konsekwencja wiary w zmartwychwstanie. Bo jeśli zmartwychwstanie jest możliwe, to nic innego nie ma takiej wartości, jak miało przedtem. Jeśli faktycznie Chrystus zmartwychwstał, to znaczy, że moje życie stanęło na głowie. Bo to będę największym dziwakiem, który żyje zupełnie inaczej niż reszta świata. Bo przecież to, ile mam na koncie, nie ma najmniejszego znaczenia. Znaczenie ma to, żeby żyć wiecznie. Nie ma znaczenia to, o ile mi się uda przedłużyć moje życie tutaj na ziemi. Znaczenie ma to, żeby mieć życie wieczne. Nie ma znaczenia to, czy będę zdrowy i szczęśliwy i zadowolony. Znaczenie ma to, żeby pochwycić sposób na to, jak żyć życiem wiecznym. My o tym słuchaliśmy w różnych bajkach i baśniach, że oto jeśli jest jakiś sekret, który prowadzi do tajemnych mocy, to ci bohaterowie baśni i bajek są w stanie zrobić wszystko, żeby pochwycić ten sekret, żeby zdobyć tą tajemnicę. Tutaj mamy coś znacznie ważniejszego niż baśń. Mamy opowieść o Chrystusie, który rzeczywiście zmartwychwstał. I Tomasz wie, że jeżeli On zmartwychwstał, to teraz najważniejszą rzeczą, jaką On ma do zrobienia i jedyną rzeczą, która się liczy, to jest być z Nim w taki sposób, żeby też mieć życie wieczne. Żeby żyć tym życiem, które się nie kończy. Dlatego mówi Pan mój i Bóg mój, bo teraz Chrystus wyznacza hierarchię wartości w jego życiu. Teraz on wie, że oto jest ten, który ma życie i ja muszę do niego przylgnąć, żeby to życie zdobyć, żeby nie umrzeć na wieki. I Tomasz tak bardzo tym jest poruszony, że rusza z tą wiadomością o tym, że jest możliwe życie wieczne i dochodzi do Indii, tam umiera. Ale Kościół zapamiętał w swojej tradycji to, że kiedy święty Tomasz zobaczył krzyż, na którym miał umrzeć, to zaczął śpiewać z radości i witać ten krzyż jak najlepszego przyjaciela. I kiedy wspominamy jego dzień w kościele, to posługujemy się wciąż antyfoną, która do tamtego momentu nawiązuje. No i pomyślmy o tym tak na trzeźwo, tak właśnie w stylu świętego Tomasza, który jest realistą. Oto mamy do czynienia z szaleńcem.
Który widzi krzyż i się cieszy na jego widok. I mówi: witaj, krzyżu mój, wyczekiwany. Krzyżu, tu jesteś moją bramą do nieba. Przecież to jest szalone. Takie rzeczy zdarzają się w naszym świecie tylko i wyłącznie tym, którzy naprawdę uwierzyli w zmartwychwstanie. I trzeba nam się przyjrzeć, czy myśmy uwierzyli w to, że Jezus zmartwychwstał i że jest życiem. Święty Paweł, kiedy o tym pisze do Koryntian, to mówi: uważajcie, bo jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, to jesteśmy bardziej od innych godni politowania. No i tak może się dziać z nami, którzy pokładamy nadzieję w Jezusie tylko w tym życiu. To znaczy właśnie prosimy Go o różne sprawy, o różne rzeczy, które są ważne w perspektywie naszego nagrobka. Które są ważne tutaj, w tym świecie tymczasowym. To nic złego powierzać się Panu Bogu, to nic złego zapraszać Go do całego swojego życia. Nawet bym powiedział, to jest konieczne, żeby przylgnąć do Niego. Ale jeśli tylko w tym życiu pokładamy w Nim nadzieję, myśląc o tym, że kiedy będziemy Bogu posłuszni i pobożni, to On nam da pomyślność, to On nam da dobrobyt, to On nam da bezpieczeństwo, to On nam da zdrowie, to od innych jesteśmy bardziej godni politowania. Dlaczego? Dlatego, że rezygnujemy z tego, co najistotniejsze, z życia wiecznego. A jeżeli uwierzyliśmy w zmartwychwstałego, no to wtedy wszystko zaczyna się zmieniać, wszystko się przewartościowuje. Nic z tego, co o mnie myślą ludzie, jak bardzo mnie cenią, albo wręcz przeciwnie, jak bardzo mnie mają w głębokim poważaniu. Nic z tego, ile zarobiłem, ile różnych, nie wiem, sytuacji odniosłem sukces i tak dalej, i tak dalej. To wszystko nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, żyć życiem na wieki, takim, które się nie skończy. To wszystko jest tylko rozbieg, to jest tylko pas startowy do tego, żebyśmy żyli pełnią. Ale powiecie, no święty Tomasz miał łatwiej, bo zobaczył. Bo widział, bo mógł włożyć rękę do boku. On mógł uwierzyć w zmartwychwstałego, bo przecież stał przed oczyma Tomasza. A Jezus mu odpowiedział, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Co miał na myśli? To jest bardzo ciekawy czas, te 40 dni pomiędzy zmartwychwstaniem naszego Pana, a Jego wniebowstąpieniem. Bo to jest taki czas, w którym Chrystus przygotowuje swoich uczniów do nowego sposobu poznawania Go, do nowego sposobu bycia z Nim. Dotychczas znali Go jako Jezusa, Syna Maryi, który narodził się w Betlejem, z zawodu był cieślą. Znali tego Chrystusa, który był nauczycielem, który był cudotwórcą z pewnością. Znali Go według ciała. Święty Paweł, komentując ten sposób znajomości Chrystusa, powie, ale my już nikogo dłużej nie znamy według ciała.
Znali Go tak, jak my znamy siebie nawzajem. Wiedzieli, jak wygląda, jakie ma zwyczaje, jaki ma sposób mówienia, jaki tembr głosu i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz po zmartwychwstaniu muszą się nauczyć Chrystusa na nowo. Muszą Go poznawać na nowy sposób. Przez wiarę właśnie. Zwróćcie uwagę na to, że kiedy by wszystkie te wydarzenia opisane w Ewangeliach i u świętego Pawła, które wydarzyły się po zmartwychwstaniu, zebrać tak jedno po drugim, to one by zajęły, myślę, nie więcej niż jeden dzień. Wszystkie można byłoby zmieścić w ciągu jednego dnia. I Ewangelia lubi, myślę, kiedy zadaje się jej pytania dziecięce. Ja sobie kiedyś zadałem takie pytanie, no dobrze, a gdzie był Pan Jezus przez resztę tych dni? Te 39, pewnie jeszcze z niemałym haczykiem. Gdzie On się znajdował? Gdzie On przebywał? Czy to u Matki Bożej gdzieś miał swój pokoik? Czy może wracał do grobu? Czy gdzieś jakoś się chował przed ludźmi? Gdzie On był przez te 39 dni, skoro wszystkie te spotkania trwały naprawdę krótko? Co On robił? To jest pytanie, na które właśnie w opowiadaniu o świętym Tomaszu znajdujemy odpowiedź. Chrystus, jeśli zwróciliście uwagę, po 8 dniach przytacza Tomaszowi jego własne słowa. A przecież nikt mu ich nie powtórzył. Przytacza mu je, ponieważ słyszał je na własne uszy. To, że Ewangelia wielokrotnie podkreśla, że On się pojawił pośrodku uczniów, mimo iż drzwi były zamknięte, to nie chodzi o to, że On przechodził przez ściany. To chodzi o to, że stawał się widzialny dla uczniów. On był z nimi cały czas, ale niekiedy dawał im się zobaczyć. I to jest ten sposób, w jaki Chrystus uczy swoich uczniów poznawania Go przez wiarę. Nie tak, jak znali Go dotychczas, ale przez wiarę. Dlatego błogosławieni, którzy uwierzyli, a nie zobaczyli. Błogosławieni, którzy przyjęli Jego obecność właśnie taką, jaką ona jest i która jest dostępna wyłącznie przez akt wiary. Chrystus tutaj, pomiędzy nami, jest tak samo obecny, jak był obecny w wieczerniku po zmartwychwstaniu pomiędzy swoimi uczniami. Tutaj właśnie jest Pan. I dzieli nas od Niego tylko i wyłącznie akt wiary. Uwierzenie w to, że On naprawdę jest pośrodku nas. To jest tylko i wyłącznie od nas zależne, czy przyjmiemy tę obecność. Czy On dla nas stanie się rzeczywiście obecny w takim znaczeniu, że ta obecność będzie miała dla nas konsekwencje, znaczenie, że będzie wyznaczała nasze postępowanie.
Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to byłoby, gdyby nie w niebo wstąpił, to byłoby zupełnie inaczej. Byłoby tak, że musielibyśmy wybrać się, nie wiem, do Watykanu, żeby odwiedzić Pana Jezusa, żeby pójść na audiencję. Musielibyśmy oglądać Go w transmisjach. Ale przez to, że On w niebo wstąpił, to zniósł wszystkie te utrudnienia. Zniósł dystans pomiędzy nami a sobą. I teraz jest dostępny w każdym momencie czasu i z każdego miejsca na ziemi. Wystarczy akt wiary, żeby dostąpić Jego obecności. I możecie powiedzieć, że te rekolekcje, które <laughs> wygłaszałem i wygłaszam, że one są mało praktyczne. Że w sumie to o co mi chodzi? No wypadałoby jakoś je podsumować na koniec. No chodzi mi właśnie o to, że najbardziej praktyczną rzeczą, jaką mamy do zrobienia, to jest modlitwa, czyli przyjmowanie Bożej obecności. Ponieważ właśnie dzięki przyjmowaniu Bożej obecności poznajemy Chrystusa i poznajemy Ojca. A poznanie Ojca, jak mówi Chrystus w 17 rozdziale Ewangelii, i poznanie tego, którego posłał Jezusa Chrystusa, to jest życie wieczne. I chodzi o to, żebyśmy w naszym życiu tutaj na ziemi usunęli te różne przeszkody, które nie pozwalają nam przyjąć Bożej obecności. Tymi przeszkodami często jest nasze cierpienie, doświadczenie zła, z którym sobie nie radzimy. Często są nasze wyobrażenia na temat Boga i oczekiwania, które Mu stawiamy. Często jest też to, że jesteśmy pochłonięci tym, co tymczasowe, a nie tym, co wieczne. Kiedy usuwamy te przeszkody, stajemy do modlitwy, to wtedy życie wieczne zaczyna być naszym udziałem. Zaczynamy już tutaj na ziemi żyć według tego, co będzie dostępne dla nas w pełni po zmartwychwstaniu. I o to chodzi, żebyśmy przyjęli tę łaskę, to Boże działanie, że oto teraz możemy już kosztować, smakować życia wiecznego i żyć ze względu na to, co nieprzemijające. Żyć ze względu na tego, który jest zmartwychwstaniem i życiem. I tak jak słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, trzeba nam poznać Ojca i Syna, bo tylko w ten sposób będziemy tymi, którzy słyszą Jego głos, widzą Jego działanie i dostępują życia wiecznego. A o to nam przecież miałoby chodzić. I niech nam Bóg udzieli życia wiecznego. Amen.